Idziemy właśnie sobie na Dworską do chłopaków, bo byłem po taśmę, żeby skleić tam taką siatkę, żeby ziemię można było przesiać, żeby nie było kamieni. Właśnie idziemy sobie i pokażę wam, jaka nowa hopa powstała, nowa trasa i co będzie dalej, więc lecimy. Dobra, teraz jest tu dziura już treningówki i ogólnie tu będzie się dziś zaczynało wybicie i lądowanie na treningówkę małą. Tam jest stolik, kolejna rozpędówka, zaraz do niej przyjdziemy. Okej, tam kolega impregnuje, czy jak to się tam nazywa, nie wiem, <laughs> nie umiem tego wypowiedzieć. Bo żeby drewno nie spróchniało, o. Tu jest kolejna rozpędówka, będzie się działa na dużą treningówkę. No i ogólnie, co mogę powiedzieć? Jeszcze wam teraz pokażę tą hopę nową z drewna, którą zbudowaliśmy, dropa. I ona będzie połączona, będzie obok kolejny zjazd, albo stolik, albo tu będziesz jechał, będzie trasa. No i piękny drop, zaraz wam pokażę. Później.
Koledzy trzepią wora.
Ale kleją!
Będzie gładka ziemia i
Mów o dropie, mów o dropie.
No. Teraz tak, słuchajcie, tak wygląda ten drop, teraz go zaimpregnowaliśmy. I tak się prezentuje, chodź tu.
Ale klei.
I ogólnie, tak jak już mówiłem, będzie z rozpędówki kolejnej obok. Tu się jechało albo ze stolika. I po prostu na wprost do dziury i na treningówkę.
Nałóż jeszcze siatę, to całą zrobimy. Nie.
Zasymulowałem skok.
I tyle. Później będziemy jeszcze ustalać trasy, ale na razie tak to się prezentuje. Dobra, no i oczywiście jest nowy rower na dworskiej kolegi. Proszę, jaki to jest rowerek?
Jest to Commencal Furious z rocznika nie wiadomo jakiego. I to tak, koła DT Swiss E512.
<laughs> Dobra.
Nie znam się na DT Swissach. Drugie koło również DT Swiss, opony Maxin Minion, tutaj DH.
Fajnie kleją?
No kleją dobrze, tylko no na asfalcie tak.
Ciężkie?
DHR dwójki, tutaj jest DHF. No to tak, zawieszenie Cane Creek z tyłu, 200 skoku. No tak jak mówiłem, Cane Creek z tyłu 200 skoku, z przodu Lyrik Select Plus, tak, 170 skoku.
170?
Tak płynnie przejdziemy do zacisków i do hamulców, które tutaj są. To jest tak, tarcze 200 mm, <laughs> o Jezu, co tam się dzieje. Tarcze, dobra, tarcze, dobra, kontynuujmy, tarcze 200 mm i Shigura, to jest nowa rzecz.
Shigura, legendarna.
Zacisk Magury, klamka Shimano Z.
Drugi hamulec, cały Shimano Z.
Dobra.
No to tak, jeszcze tutaj przy hamulcach mamy kierownicę Rental Fat Bar, mostek, jakiś Sunline, nie znam mostka. Jest bita tu nowa gwiazdka, bo się po prostu śruba postanowiła ułamać w gwiazdce. Korek, jakiś Alpa Industries.
No.
No i coś, gripy od Disofty, te krótkie, z obejmą, żeby się nie ślizgały, nie ruszały.
Gripy jakie? A.
No i jeszcze napęd. Napęd mamy tu jakaś kaseta Shimano, do tego przyrzutka Shimano ze sprzęgłem.
Z.
Łańcuch pewnie jakiś KMC, ale nie jestem pewny. Korby FR-Teen, tak samo zębatka przednia i pedały Hateki plastikowe.
Trzymają?
No trzymają bardzo dobrze, ale się potrafią w piszczel wpiąć, także już nie puszczą.
A.
Siodełko to jest też ten od Alpy, znaczy sztyca Alpa Ride i siodełko jakieś takie trzeba zmienić, żeby był styl.
No.
I na razie tak się prezentuje Jibber, zróbmy jeszcze drop test.
No.
O, teraz się skleił.
Pięknie.
No i zawieszenie działa tak jak działa.
Dobra, ogólnie już wam mówię, co się dzieje, bo tyle się tu dzieje, że nie wiem. Każdy co innego po prostu robi. Proszę zobaczyć, co oni robią.
Gościu wchodzi bez tego.
Już wam pokazuję. Próbują wejść.
Pokaż, daj.
O, już prawie.
Ja ci pokażę profesjonalistę teraz.
Oj, coś nie wyszło, ale było blisko.
O, ja mogę tak. Ja panu teraz pokażę.
Pokaż panu.
Ja panu pokażę. Ja wchodzę na trzeci.
Tak?
Tak.
<laughs> Co je? Oj, dobra, to już nie może.
To już było niebezpieczne.
<laughs> Teraz tutaj tak. Kolega kosi. Ja tam muszę jeszcze ziemię podkopać.
Ej, wiecie, że właśnie przeciąłbym kabel?
Stolik ładnie wygląda. Co?
Przeciąłbym kabel.
Kurde.
No to weź ten kabel.
I tutaj wykoszone już jest. Hopka jest zaimpregnowana. Tutaj płyta OSB tak samo.
Ej, pomoże mi któryś z tym kamieniem?
Palety na górze tak samo. Kolega dzibuje. Tutaj <laughs> drugi kolega lądowanie moczy. No. I co tak wygląda? Dobra, teraz siejemy ziemię.
Kasku. A, bo nagrywa. No. Czekaj, to.
To wywal.
Tam. Poleciało w robot. Dobra, dawaj. Czekaj, czekaj.
Kurde, dawaj.
Czekaj.
Dobra.
No dobra, i to by było tak naprawdę tyle. Taka szybka, szybka aktualizacja, co się dzieje, co robimy dzisiaj. Jak będą większe już postępy, będzie znowu koparka, bo nam się popsuła ta niestety. To pokażę wam już dalsze postępy. A jak już... Także nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba. Elo!